Od wielu lat wszyscy borykamy się z korkami na płockich ulicach. Szanowni Państwo, w mijającej kadencji wystąpiłem z inicjatywą utworzenia specjalnych pasów szybkiego ruchu zwanych buspasami, które mogłyby w znaczący sposób usprawnić komunikację w Płocku. Dobrym pomysłem jest połączenie tego rozwiązania z możliwością uzyskania np. 50% zniżki na bilety dla osób, które podczas kontroli w autobusie okażą się dowodem rejestracyjnym swojego samochodu. Celem będzie zachęcenie płocczan do wybrania komunikacji miejskiej jako formy szybkiego i taniego przemieszczania się. Będę pracował również nad możliwością wprowadzenia kolejnych linii autobusowych pośpiesznych, kursujących pomiędzy najdalszymi zakątkami naszego miasta. Myślę, że takie działania zapewnią nam, mieszkańcom, możliwość sprawnego poruszania się po mieście. Pozdrawiam serdecznie. Tomasz Maliszewski.